Zaczyna się walką Ligi Sprawiedliwości z jakimiś wrogami z komiksów DC. Liga Sprawiedliwości nie chce dopuścić tych wrogów do szczeliny, która została utworzona w Metropolis w poprzednim komiksie. Dowiadujemy się, że na czele stoi Batman, który się śmieje. I tak, dalej jest to najgorsza nazwa na postać. Gratulacje, DC. Batman nagle odczytuje energię z punktu zerowego gdzieś w Gotham, więc szybko się tam udaje, opuszczając na chwilę walkę. No i jak się okazuje, jest to Fundament, który ma lekką amnezję. Żeby wam lekko odświeżyć fabułę, zamknął się on w punkcie zerowym na początku sezonu szóstego i wpadł do wody na początku siódmego sezonu. Batman na początku jest do niego wrogo nastawiony i po krótkiej walce dochodzą do porozumienia, bo zrozumieli, że mają wspólnego wroga, UR. Batman powiedział mu, że w Metropolii otworzona jest szczelina i szybko się tam udają. Po drodze Fundament wyjaśnia nam bardzo ciekawe i istotne informacje. Dowiedzieliśmy się o tym, że siódemka ma cel odebrać punkt zerowy, którym zarządza UR, i zniszczyć pętlę, uwalniając przy tym wszystkich uwięzionych w niej ludzi. Dowiadujemy się również o powstaniu punktu zerowego i o tym, jak UR przejęło nad nim kontrolę oraz to, jak działa tworzenie szczelin, ale jest to trochę skomplikowane i sam nie do końca zrozumiałem. Tak w skrócie, Fundament, tworząc iglicę, zabrał od UR dostęp do punktu zerowego, więc oni musieli używać pobocznych portali, jakimi są szczeliny. Gdy docierają na miejsce walki, aby zamknąć wyrwę, muszą wyłączyć ją z dwóch stron. Także się rozdzielają. Fundament idzie do pętli, ponieważ jego zbroja ochroni go przed utratą pamięci, a Batman zostaje w Metropolii. Po kilku walkach Fundament podlatuje do Batmana. Jak się okazuje, Fundament ma w swoim wizjerze skaner tożsamości, więc zweryfikował Batmana po DNA. Zamieniają parę słów, ale okazało się, że tak naprawdę rozmawiał z Batmanem, który się śmieje, a Fundament został oszukany. Stało się tak, bo Batman, który się śmieje, to ten sam Batman, tylko że z innego wymiaru, więc mają takie samo DNA. Także Fundament mógł ich pomylić po zeskanowaniu. Batman, który się śmieje, wykorzystując Fundamenta, wskakuje do pętli, a ten rzuca się od razu za nim. Walczą tam przez chwilę i Batman, który się śmieje, uszkadza mu pancerz, przez co jest nieszczelny i gdy pętla się zakończy, straci pamięć. Fundament rzuca się na niego i po kolejnej, niedługiej walce zły Batman zostaje powalony, a Fundament rozpoczyna same naprawę swojego hełmu. Jednak jest już za późno. Do końca gry pozostało 7 sekund, a naprawa będzie trwała 4 minuty. Fundament szybko zamyka szczelinę do Metropolis i zostaje uwięziony w pętli. Ale po jakimś czasie z niej wychodzi. Prawdopodobnie przeszedł on podobną przygodę jak Batman w pierwszej serii komiksów, ale tego nie mogliśmy już oglądać. Po opuszczeniu pętli Fundament od razu poleciał szukać Jonesa. Boże, nareszcie. Batman, który się śmieje, dalej jest uwięziony w pętli, lecz jakimś sposobem zachował pamięć. I ma już plan przejęcia punktu zerowego. Na końcu mamy napis koniec, przynajmniej na razie.